Cześć! Zapraszam Cię na siódmy trening mięśni brzucha. Dzisiejszy zestaw, który dla Ciebie przygotowałam, będzie głównie na mięśnie proste brzucha. Przypominam zestaw pracy. Będziemy ćwiczyć przez 40 sekund z 10-sekundową przerwą. Całych ćwiczeń, całych zestawów będzie 10. Gotowy na trening? Zaczynamy! Pierwsze ćwiczenie w leżeniu na plecach. Ręce przed siebie, nogi w górę, tylko sięgamy mocno przed siebie. Wydech i wydech. Tu możesz śmiało przyspieszyć, ale zobacz na barki, że są stale uniesione w górze. Wydech i wydech. Jeszcze 4 sekundy. Super, odpocznij. Jedna noga w górze, druga prosta. Ten sam ruch. Sięgamy przed siebie. Kieruj palce na siebie, aby zwiększyć napięcie. To samo możesz zrobić z nogą u góry. Wtedy będzie już brzuch mocno bolał. Super, jeszcze 15 sekund. Damy radę. I 5 sekund. Super. Przyciągnij nogę do siebie. Dopiero odstaw. Zmieniamy nogę. Ustawienie, palce na siebie, aby zwiększyć napięcie i sięgamy. Pamiętaj, że jeżeli boli Cię kręgosłup, przyciągnij nogę do siebie, rozluźnij i ponownie wróć do wykonywania ćwiczenia. Kolano z przodu powinno być nad biodrem. I 10 sekund. Trzymamy cały czas. Super. Rozluźnij całe ciało. Ręce tym razem za głowę. Nie będziemy się wspinać wysoko, ale sięgamy w stronę łydki. Ręce za głowę. Barki tylko dotykają Maty. Nie odkładaj głowy. Stopy luźniutko. Głębokie oddechy. Pilnuj tutaj, aby cały czas odcinek lędźwiowy przylegał do maty. Super. Rozluźniamy. Złącz tylko i wyłącznie podeszwy, ręce pod pośladki i unosimy nogi.
Eliminate the ads, boost the quality, because you deserve more. Upgrade your digitally imported listening experience to digitally imported premium.
Nie za wysoko.
With premium service, you'll hear your favorite music in higher quality without any interruptions.
Zwróć uwagę, że barki mamy luźniutko na macie.
Simply perfect. Visit www.vi.fm/premium today for your upgraded listening experience.
Staraj się ich w ogóle nie unosić. Głębokie oddechy. Pilnuj stopy złączone cały czas.
Stay in touch with Digitally Imported on Facebook and Twitter.
Podeszwy nie powinny się odklejać.
Keep up with the latest at www.vi.fm/Facebook and www.vi.fm/Twitter.
Jeszcze troszkę. Szczególnie odcinek lędźwiowy musisz pilnować w tym ćwiczeniu.
See you there.
Super. Rozluźniamy całkowicie. Ręce za głowę. Będziemy unosić raz jedną, raz drugą nogę. Zaczynamy. Tu możesz przyspieszyć i sięgnąć nieco wyżej. Ale pamiętaj, nie szarp głową. Swobodny oddech. Wydech, wydech. I 10 sekund do końca. Walczymy ostro, nie poddawaj się. Jeszcze 3 sekundy do rozluźnienia. Ok. Rozluźniamy brzuch. Ponownie łączymy nasze podeszwy. Unosimy nogi wysoko, wyciągamy ręce. Sięgamy pod pięty i na palce. Pod pięty, na palce. Wysoko. Zmieniamy kierunek tylko rąk. Za piętę i w górę. Wydech, wydech. Głowa ciągle w górze. Głęboki oddech. No tu już brzuch powinien boleć mocno. Jeszcze troszkę. Super. Przyciągnij dwie nogi do siebie. Rozluźnij. Teraz jedna noga jest wyprostowana nad podłogą, a druga w górze. Sięgamy do pięty.
I 10 sekund. Przyciągnij nogę do siebie. 3 sekundy do startu i druga. Sięgamy jak najwyżej. Jeżeli chcesz zwiększyć napięcie mięśni brzucha, skieruj palce na siebie. Sięgamy do pięty. I głębokie oddechy. 8 sekund. Super. Przyciągnij nogę. Obydwie nogi teraz wysoko. Dłonie pod pośladki. Będziemy opuszczać nogi. Powolutku w dół. Pilnuj odcinka lędźwiowego i w górę. Powolutku w dół i góra. Wdech, zatrzymaj oddech i wydech w górę. Krótki wdech, zatrzymujemy oddech i wydech w górę. Plecy cały czas przylegają do maty. Barki też staraj się rozluźniać. Żeby zwiększyć napięcie, też palce kieruj do siebie. Odpoczywamy. Rozluźnij całe ciało. Super. Dzisiejszy zestaw mamy zakończony, ale zrobimy delikatne rozciągnięcie, bo brzuch mocno popracował, więc wyciągnij ręce za głowę. Super. I przekręć się na brzuch. Opuść biodra niziutko. Możesz unieść kolana, możesz zostać. I opuszczamy. Jeszcze raz, dłonie są przy klatce piersiowej. Z wydechem unosimy się w górę. Spójrz wysoko. Super. Siadamy na pięty. Czoło do maty.
I tak jak wspomniałam, na dzisiaj jest koniec. Jak zauważyłeś, cały zestaw był ukształtowany tylko i wyłącznie na pracę mięśni prostych brzucha. Dlatego też, jeżeli jesteś osobą zaawansowaną, dzisiejszy zestaw powtórz tylko 2 razy. Natomiast jeżeli jesteś osobą początkującą, zestaw robimy tylko jeden raz. Ćwiczenia możesz wykonywać codziennie, od poniedziałku do piątku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!